Siemanko, siemanko, z tej strony Benkowsky, zapraszam Was na podsumowanie 17. kolejki La Liga w sezonie 2025/2026. No to lecimy. Real Madryt zrobił robotę przeciwko Sewilli, wygrywając 2-0. Bellingham znowu pokazuje klasę, a Mbappé dorzuca swoje trafienie z karnego. Królewscy wyglądają coraz pewniej i wyraźnie nie zamierzają odpuszczać walki o mistrzostwo. Barcelona spokojna, konsekwentna i skuteczna. Zwycięstwo 2-0 z Villarrealem umacnia ich na szczycie tabeli. Lewandowski wszedł w 62 minucie, lecz niestety nie zdobył bramki. Natomiast Atletico Madryt zrobił pokaz siły, pewnie pokonując Gironę 3-0, dając kolejny sygnał, że Simeone znowu buduje maszynę do wygrywania. Osasuna rozbiła Alaves aż 3-0. Dwa gole Budimira, pełna dominacja i jeden z najbardziej jednostronnych meczów tej kolejki. Nie zabrakło także emocji w remisach. Walencja dzieli się punktami z Majorką, a Levante w ostatnich minutach ratuje remis z Realem Sociedad. Te punkty mogą być bardzo ważne na koniec sezonu. Jeżeli chodzi o klasyfikację strzelców, na pierwszym miejscu Kylian Mbappe z liczbą goli 18. Za nim Ferran Torres 11 goli, trzecie miejsce Muriqi 9 goli, a w czołówce znajduje się również Lewandowski z 8 golami i Julian Alvarez z 7 golami. Po 17. kolejce tabela wygląda następująco. Barcelona na pierwszym miejscu, następnie Real Madryt, Atletico Madryt na trzecim miejscu oraz Villarreal. Natomiast jeżeli chodzi o spadkowiczów, to Girona, Real Oviedo oraz Levante. Kolejna aktualizacja za tydzień. Zapraszam Was do subskrypcji, aby być na bieżąco. Elo!